Witam wszystkich serdecznie na live'ie. Dzisiaj będziemy mówić o, eh, o kupce. Dla niektórych jest to temat um, taki trochę, ludzie nie chcą na ten temat rozmawiać, ale to jest normalna funkcja fizjologiczna naszego organizmu i normalna rzecz. I y, o czym powie nam doktor Gundry dzisiaj y, w tym live'ie, jest to rzecz bardzo ważna, dlatego że większość ludzi niestety najważniej, najważniejszą wskazówkę o swoim zdrowiu spuszcza z wodą w toalecie. Ale gdybyś wiedział, jak odczytywać, prawda, to co, co się dzieje w twoim przewodzie pokarmowym albo w twoim nawet organizmie, z tego, w jakim kształcie jest twoja kupka, wierzcie mi, w medycynie jest to normalna rzecz, fizjologia, mocz i numer dwa, że tak powiem, są normalnymi rzeczami. Tutaj nie ma co się brzydzić, tutaj nie ma co się o tym nie mówić, prawda? Dlatego, że naprawdę jest to ważne, ok? Jest to ważne. I doktor Gundry kapitalne wideo ma tutaj. Być może ktoś z Was skorzysta z tego, czego się od niego dowiemy, więc już zaczynajmy, będą polskie napisy i oczywiście jest to live, więc mogę w każdej chwili zatrzymać. Możecie wtrącić swoje trzy grosze i tak dalej.
Best clue to their health.
A więc najlepszą wskazówkę dotyczącą naszego zdrowia, czyli swoje odchody, niestety spuszczamy z wodą w toalecie.
So today I want to talk about how the size, shape, and even
I on dzisiaj nam powie, jak kształt, rozmiar, a nawet kolor stolca mogą zdradzić, co się dzieje
color of your poop can reveal what's happening inside your gut and what you can do about it.
w naszych jelitach i co możemy z tym zrobić.
Now, just a quick reminder. If you find this kind of information helpful,
Jeżeli te informacje są przydatne, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i oczywiście ja to samo mówię. Jeżeli jakieś informacje są przydatne na tym kanale, proszę zasubskrybuj mój kanał, proszę e, udostępnij mój kanał swoim znajomym i tak dalej. I paluch w górę poproszę, dlatego że paluchy w górę determinują, gdzie będzie rozsyłane, do jakich grup będzie rozsyłane i jak często będzie rozsyłane i pokazywane moje wideo. Więc jeżeli mam dużo paluchów w górę, to YouTube będzie pokazywał je różnym ludziom nowym, prawda? Jeżeli mało paluchów, to niestety nie. Więc proszę o paluszki i oczywiście o subskrypcję. Potrzebuję więcej subskrybentów na moim kanale, bo na pewno znajdziecie coś przydatnego.
don't forget to subscribe and leave a Review. It helps more people discover this podcast.
Napiszcie recenzję też tutaj u mnie i dzięki temu więcej osób oczywiście e, odkryje ten mój film, prawda?
All right, number one, why
A więc numer jeden.
poop matter?
Dlaczego nasza kupka ma znaczenie?
Now, most people think poop is just undigested food.
Dużo ludzi uważa, że kupka to po prostu nieodpowiednie jedzenie. Jedzenie, które nie zostało strawione.
In fact, that's what I was taught in
Właściwie uczono mnie na studiach medycznych, czyli jak się zapytasz lekarza, to on ci powie to, co się uczył na studiach medycznych, więc powie ci, tak, twoja kupka to jest to, co zostało niestrawione z tego, co ty zjadłeś. A czy to jest prawda? Nie, okej. Więc zaraz się dowiemy dlaczego. Uczono mnie na studiach medycznych, że magicznie połykamy jedzenie, jakaś magia się dzieje w naszym organizmie, w naszych jelitach i wchłaniamy to, czego potrzebujemy w zakresie białek,
school, that magically we swallow food and magic happens in our intestines and we absorb what we need in terms of proteins and fats and sugars and some vitamins and minerals.
w zakresie tłuszczów, cukrów, a także niektórych witamin i minerałów, a czegokolwiek nie strawimy, to wyjdzie na zewnątrz.
And whatever we don't ingest comes out the rear end. But actually, the majority of our poop is actually living and dead gut
Ale tak naprawdę większość naszych odchodów jest żywa i są to żywe i martwe bakterie jelitowe, czyli twoi jelitowi przyjaciele. Większość, prawda?
bacteria, your gut buddies.
Nasza kupka się z tego składa.
So a healthy, well-fed microbiome equals a healthy poop.
A zatem zdrowy, dobrze odżywiony mikrobiom w twoim, twoich jelitach równa się zdrowemu stolcowi.
And if your poop looks off, it's a sign those gut buddies aren't happy.
A jeśli twoja kupka wygląda dziwnie, to znak, że twoje jelita, twoi jelitowi przyjaciele, czyli twoje probiotyki czy bakterie są nie takie, jakie powinny, albo wkradli się na scenę jacyś źli aktorzy, czyli jest przerost na przykład pewnych szczepów.
Or there's some bad actors that have snuck into the scene. Now, number two, let's talk about shapes and what they mean and what to do about it.
Numer dwa. Porozmawiajmy o kształtach i ich znaczeniu. Co one znaczą? Co z tym mamy robić?
If you've got marbles
Jeżeli w stolcu pojawiają się kulki, jeżeli twój stolec wygląda jak kulki, to, albo cierpisz na zaparcie prawdopodobnie,
as your poop, constipation, these tiny hard pellets usually mean either dehydration or, more importantly,
te małe, twarde kulki zazwyczaj oznaczają odwodnienie lub, co ważniejsze, niedobór rozpuszczalnego błonnika.
not enough soluble fiber. Many people during the Atkins craze, the high protein craze, and now the carnivore craze,
Wiele osób w okresie mody na jedzenie Atkinsa, mody na produkty bez y, dużej ilości błonnika, a teraz mięsożerne produkty,
all the same thing, noticed that their poops suddenly became much less frequent and that frequently,
to jest to samo, zauważyło, że ich kupki nagle stały się znacznie rzadsze i wydalają kamyki albo mają zaparcia.
basically all was coming out were Pebbles. And we were assured that that's a good thing because you're no longer eating these evil carbohydrates that you're pooping out.
Zapewniono nas, że to jest dobrze, bo nie jesz już tych złych węglowodanów, które wydalasz.
Again, nothing could be more wrong about that.
Nic bardziej mylnego niż to.
Since most of your poop are living and dead bacteria, the fact that all of a sudden there's not much coming out except little hard balls
Skoro większość twoich odchodów składa się z martwych bakterii, fakt, że nagle wydobywa się nic poza małymi kulkami, oznacza, że nie ma warunków do rozwoju
means that you do not have a good growth of bacteria.
bakterii.
Bacteria love soluble fiber.
Bakterie uwielbiają rozpuszczalny błonnik. To właśnie go jedzą, więc to jest prebiotyk, prawda?
That's what they eat.
Prebiotyk to jest rozpuszczalny błonnik, to jest pokarm dla twoich bakterii jelitowych.
When they eat it, they divide and make lots of other little friendly bacteria, if you will.
A kiedy je zjadają, dzielą się i wytwarzają wiele innych małych bakterii,
So
rozmnażają się, więc jeżeli wydalasz kulki,
when you're pooping marbles, that's a sign that you actually need far more fiber in your diet.
to znak, że tak naprawdę potrzebujesz znacznie większej ilości błonnika w twojej diecie.
Now, it could be dehydration. Remember that the colon's job, your large intestine, it is to absorb nutrients, but more importantly, it's designed to absorb water from the stool back into you.
Może to też być odwodnienie. Pamiętaj, że rolą jelita grubego, czyli okrężnicy, jest wchłanianie składników odżywczych, ale co najważniejsze, jest ono zaprojektowane tak, aby wchłaniać wodę ze stolca i wysyłać ją do organizmu.
So if it's absorbing a lot of water, that usually means you need to drink more water.
A więc jeżeli wchłania dużo wody, bo ty jesteś odwodniony, to znaczy musisz pić więcej wody.
And the good news is tea and coffee count.
A dobra wiadomość jest taka, że herbata i kawa również się liczą jako napoje nawadniającą i nie powodują odwodnienia, prawda?
Neither of these dehydrate. So however you get your liquid,
Dużo ludzi myśli, że kawa powoduje odwodnienie. Absolutnie nie. Więc ze względu na to, w jaki sposób przyjmujesz płyny, pij ich więcej.
get more liquids. Number two, feed your gut buddies with what they want to eat to make more gut buddies.
Po drugie, karm swoje jelitowe przyjaciółki i bakterie, żeby mieć ich więcej.
Leafy greens, artichokes, radicchio, psyllium husk, psyllium powder, inulin powder, and ground flaxseed are all great ways to increase prebiotic fiber.
Liściaste warzywa, karczochy, radicchio, proszek inuliny, mielone siemię lniane, doskonałe sposoby. Oczywiście samemu trzeba mielić na zwiększenie ilości błonnika.
Also remember that you need to avoid antibiotic-fed meats and artificial sweeteners like sucralose, which will kill off your microbiome.
Pamiętaj także, aby unikać mięsa karmionego antybiotykami i sztucznych słodzików, tak jak sukraloza, które niszczą mikrobiom, więc ty chcesz go powiększyć, a nie chcesz go zniszczyć.
And quite frankly, if you're busy killing off your microbiome by having a sucralose sweetened candy
Jeżeli jesteś zajęty zabijajem, zabijajem, zabijaniem swojego mikrobiomu, jedząc batonik
bar or protein bar or drink, you can take all the fiber in the world, but if there's no one there to eat it, you won't have a
proteinowy lub napój proteinowy z sukralozą, możesz zjeść cały błonnik na świecie, ale jeśli nie ma nikogo w twoich jelitach, kto by się żywił tym błonnikiem, to nie będziesz miał szans na normalny stolec.
chance of having a normal looking stool. Now, in some people with constipation chronic, magnesium in various forms around three hundred to six hundred milligrams a night can often work wonders.
U niektórych osób cierpiących na przewlekłe zaparcia magnez w różnych postaciach w dawce trzysta do sześciuset miligramów na noc może działać cuda.
And I've already done a full talk the various forms of magnesium, why most of us, most of my patients are magnesium deficient, because our soil is now almost completely devoid of magnesium.
Już wcześniej szczegółowo omawiałem różne formy magnezu i wyjaśniałem, dlaczego większość z nas, większość z moich pacjentów cierpi na niedobór magnezu, ponieważ nasza gleba teraz jest niemal całkowicie pozbawiona magnezu.
And so think about adding magnesium, particularly if you've done all the other tricks I just mentioned and you're still having pebbles for poop.
A więc szczególnie jeżeli zastosowałeś wszystkie powyższe sztuczki i zamiast kamyków i masz kamyki zamiast twojej kupki, no to weź magnez.
All right, what about lumpy or caterpillar poop?
A teraz kupka grudkowata.
Now, sometimes this is also problems with constipation, and it's often from not enough fiber, but more often it's also that different bacteria need different foods to eat.
Czasami występują także problemy z zaparciami, często z powodu niedoboru błonnika, ale częściej przyczyną jest to, że różne bakterie potrzebują różnych pokarmów.
And we often see people make the mistake that, well, if I use an example of inulin, which is present in chicory family vegetables and artichoke hearts and asparagus, and it's also available as a powder or capsules.
Często widzimy, że ludzie popełniają błąd, myśląc, że na przykład inulina, która występuje w warzywach z rodziny cykorii, karczochach i szparagach, a jest dostępna również w postaci proszku lub kapsułek, jest dobra, więc trochę inuliny jest dobrze.
Some inulin is good, then more inulin is better.
To więcej inuliny to może być lepiej.
That's not necessarily the case.
Nie jest to jednak koniecznie prawdą.
We're now learning, thanks to advanced stool testing, looking at who's in our microbiome, that different bacteria need different prebiotics to eat.
Dzięki zaawansowanym badaniom kału i tego, co znajduje się w naszym mikrobiomie, dowiadujemy się teraz, że różne bakterie potrzebują różnych probiotyk, prebiotyków do odżywiania, a różne bakterie
Different bacteria need different polyphenols to eat.
potrzebują też innych polifenoli.
So what we learned from hunter-gatherers is hunter-gatherers may be eating a hundred to a hundred grams of prebiotic fiber a day, whereas the average American eats five grams if they're lucky.
Zatem to, co robili łowcy zbieracze, mogli spożywać od stu do stu pięćdziesięciu gram błonnika prebiotycznego dziennie, podczas gdy przeciętny Amerykanin zjada pięć gramów, jeśli ma szczęście.
They're not eating a hundred fifty grams of inulin per day.
Nie zjada stu pięćdziesięciu gramów.
They're eating a hundred fifty grams if they're in various plants they collect during the day.
I nie można jeść tak dużo inuliny, dlatego że ona karmi tylko specyficzne bakterie, prawda? Błonnik zawarty w różnych roślinach, które zbiera się w ciągu dnia, to, co jest dostępne danego dnia lub o danej porze roku, dlatego nieustannie podają swoim jelitowym partnerom miseczkę, szwedzki stół produktów prebiotycznych.
Different plants, whatever is available that day or that season. So they're constantly giving a new mix, a smorgasbord of prebiotic foods to their gut buddies.
Dobrą rzeczą jest y, zrobienie czegoś takiego, że możesz zrobić, zmieszać na przykład y, różne postacie i karczochy, i szparagi, i sałatę, i z cykorii, i trochę siemia lnianego, yy, i to, co on wymieniał, prawda?
And I think that's one of the
Te wszystkie prebiotyki. Możesz zrobić z tego jakąś taką papkę i podzielić ją na małe części, na przykład do takiej tacki z lodem, prawda? I zamrozić to. I potem czy do zupy, czy do sałaty, czy do drugiego dania, codziennie taką jedną kosteczkę sobie odmrażasz i masz zróżnicowane prebiotyki. To nie chodzi o ilość, to chodzi o różnorodność, ok? Różnorodność, żeby karmić różne rodzaje bakterii.
Missing points of the prebiotic fiber craze that we're hearing about.
Buraki, można dodać różne rzeczy, prawda? Błonnik prebiotyczny, moda to naprawdę yy,
So just because you're picking up a soda that has a little bit of prebiotic fiber with lots of sugar in it, that's not what you're looking for.
nie, nie, zda, nie zda egzaminu. Lepiej jest zrobić to, co ja powiedziałam, prawda?
And in fact, it's not gonna change a thing.
Szczególnie jeżeli masz tam cukier w takich różnych prebiotycznych mieszankach.
And finally, you do need to continue to think about hydration if that's a problem with your stool.
Jeżeli y, masz problem ze stolcem, musisz nadal dbać o nawodnienie.
On the other hand, if you've had normal bowel movements and all of a sudden you notice that your bowel movements are becoming more slender or almost look like they're extruded through a narrow orifice, almost like, uh, Spritz cookies, then that's a sign that there may be a constrictive lesion in your colon, like colon cancer.
Jeżeli wypróżniałeś się normalnie i nagle zauważysz, że stolce stają się smuklejsze, wyglądają, jakby były przepychane przez wąski otwór, niczym ciasteczka, to może być znak, że w twoim jelicie grubym występuje zwężenie, zwężenie. Jak na przykład rak jelita grubego.
You may not notice blood, you may not have pain, but if your stool starts to look narrow, or if you've noticed that it is more difficult to have an elimination, then that should prompt you and your doctor to looking for a more serious reason.
Ojej, możesz nie zauważyć krwi, możesz nie odczuwać bólu, a jeżeli stolec zaczyna być węższy lub jeśli zauważysz, że trudniej go wydalić, powinno to skłonić ciebie i twojego lekarza do poszukania poważnej przyczyny.
Incidentally, there are blood tests that are fairly accurate for looking at signs of colon cancer, and there's certainly stool tests now that are fairly accurate for looking for colon cancer.
Nawiasem mówiąc, dostępne są badania krwi, które są dość dokładne w wykrywaniu objawów raka jelita grubego. <clears throat> Z pewnością istnieją obecnie badania kału, które są dość dokładne w wykrywaniu raka jelita grubego.
So you don't necessarily immediately need to run out and schedule colonoscopy, but it should be a warning sign.
Więc nie musisz od razu biec i umawiać się na kolonoskopię, ale powinien to być dla ciebie znak ostrzegawczy.
All right, now what about stools that float?
No dobrze, a co z pływającymi stolcami?
They literally come to the surface.
Na przykład dosłownie pływają, wypływają na powierzchnię.
Now, a floating stool usually means that the fat that you're eating isn't being digested properly.
Pływający stolec zwykle oznacza, to będzie fat. Spożywany tłuszcz nie jest prawidłowo trawiony.
Now, occasionally, we do see people who go on an ultra-high fat diet, like a ketogenic diet, and they do notice that their stool is floating.
Czasami widzimy ludzi, którzy przechodzą na dietę wysokotłuszczową, na przykład ketogeniczną, i zauważają, że ich stolec jest pływający. Dzieje się tak, ponieważ spożyli tak dużo tłuszczu, że ich naturalne enzymy trawienne nie nadążają z jego przetwarzaniem.
And that's because you've eaten so much fat that your normal digestive enzymes can't keep up with the fat you've eaten. You may remember a few years
Pamiętasz zapewne, jak kilka lat temu do produktów konsumenckich zaczęto dodawać popularny środek dietetyczny w postaci tłuszczu, którego nie można było wchłonąć, co było błędną próbą
ago when a popular dietary fix, which was a fat that couldn't be absorbed, was added to consumer products in the mistaken attempt to help you lose weight. And lots of people noticed that their stools floated when they were using these snack products.
wspomożenia utraty wagi. Wiele osób zauważyło, że po spożyciu y, tych y, preparatów, przekąsek, ich stolec unosił się.
Luckily, that phase died off fairly quickly for obvious reasons.
Na szczęście faza ta y, dostała szybko ustała i z oczywistych powodów.
But the point is, you can overcome your normal digestive enzymes by eating very heavily fat-based meat.
Można zniwelować wydzielanie się naturalnych enzymów, spożywając posiłki o dużej zawartości tłuszczu.
On the other hand, if you're not eating heavily fat-based meals and you do notice floating stools, that usually means that you're not making enough digestive enzymes, whether they're bile salts and bile from the liver or pancreatic enzymes.
Z drugiej strony, jeżeli nie spożywasz posiłków w dużej zawartości tłuszczu, a masz pływający, unoszący się stolec, oznacza to zazwyczaj, że nie produkujesz wystarczających ilości enzymów trawiennych, czy to żółci, soli żółciowych, czy żółci wątroby, czy też enzymów trzustkowych.
We can also measure the ability of these or the amount of these digestive enzymes in certain stool tests, but a lot of times pancreatic enzymes or digestive enzymes added to a meal, if that solves the problem, then that's what's going on.
Możemy również zmierzyć wydajność, wydajność tych enzymów lub ich ilość w niektórych badaniach kału. Ale często enzymy trzustkowe lub enzymy trawienne dodane do posiłku rozwiązują problem, więc o to właśnie chodzi.
If your poop is pale or clay, it might indicate a real problem that a bile duct is obstructed, and it's time to talk to your doctor.
Jeżeli twój stolec jest blady lub ma barwę gliny, może to oznaczać poważny problem. Zatkanie przewodu żółciowego i konieczność skontaktowania się z lekarzem.
This is a really ominous sign.
To naprawdę zły znak.
All right, so what about soft serve poop?
No dobrze, a co bardziej miękka kupa?
You know, mushy.
Kupka. Z mojego doświadczenia wynika, że papkowatość
A lot of times, in my experience, this is caused by irritation of the gut wall, usually from lectins like gluten or from other lectin-rich foods like beans or lectinaceae family.
często jest spowodowana podrażnieniem ściany jelita. Zwykle przez lektyny, takie jak gluten, przez inne produkty bogate w lektyny, na przykład fasole lub z rodziny psiankowatych.
There's some work that came out of my alma mater, the Medical College of Georgia.
W mojej macierzystej uczelni Medical College of Georgia wykazałyśmy, że pokarmy te pobudzają wypróżnienia, ponieważ podrażniają wyściółkę jelita.
The reason these foods promote a bowel movement is that they actually irritate the lining of your colon, like literally swallowing razor blades.
Jelita grubego, działając niczym żyletki.
And the reason you have a bowel movement is you're trying to get rid of this irritant.
Powodem, dla którego oddajemy stolec, jest próba pozbycia się czynnika drażniącego wtedy.
Makes sense, doesn't it? So this is actually usually an easy fix.
To ma sens. Więc to jest zazwyczaj łatwe do, na, do naprawienia, prawda?
First thing, pull back or eliminate lectin-rich food like grains, beans, and nightshade.
Wyeliminować, ograniczyć produkty bogate w lektyny, takie jak zboża, fasola i rośliny psiankowate.
That's number one.
To jest numer jeden.
If you must have these, make sure you're using a pressure cooker.
Jeżeli musisz je mieć, upewnij się, że używasz szybkowaru.
But warning, you cannot pressure cook gluten.
Ostrzegamy jednak, że nie można gotować glutenu w szybkowarze, gdyż nie ulegnie on rozpadowi.
It will not break down. Recently, there was a
I y, ktoś mi się kiedyś zapytał, i teraz pamiętam to pytanie, czy chleb na zakwasie, y, gluten czy lektyny? Tak. Niestety chleb na zakwasie y, dalej ma lektyny, więc to, że jest na zakwasie, nie pomaga, prawda? Niedawno w gazecie ukazał się artykuł na temat...
newspaper looking at whether sourdough bread, sourdough eliminates gluten in the bread.
O, to teraz on o tym mówi akurat, chleba na zakwasie i pieczenia na zakwasie, które eliminuje gluten z chleba.
And this was actually a European study.
Było to badanie przeprowadzane w Europie.
And sadly, even with fermented sourdough bread, gluten and its components were not broken down.
Ja słyszałam o tym badaniu, dlatego wam powiedziałam, on akurat o tym mówi. W przypadku fermentowanego chleba na zakwasie gluten i jego składniki nie uległy rozkładowi.
It was still able to cause irritation to the gut.
Nadal mogły powodować podrażnienie jelita.
Now, secondly, I've seen through the years, and proved it myself as well, with my patients, that many times raw vegetables Particularly raw cruciferous vegetables, or even something simple like raw
Po drugie, przez lata widziałem i udowadniałem to na sobie i na moich pacjentach, że często surowe warzywa Szczególnie surowe warzywa krzyżowe, a nawet coś tak prostego jak surowe zielone warzywa liściaste,
leafy greens, have enough plant defense compounds
zawierają w sobie wystarczająco dużo związków obronnych roślin, czyli antyodżywczych takich składników, związków obronnych,
in them to irritate your
aby podrażnić jelito grube. Tak, słuchajcie, surowe, naprawdę uważajcie z surowymi, z dietą surową, ok?
colon. And if that's the case, the easy fix is to really cook your
Jeśli tak jest, najprostszym rozwiązaniem jest do, dokładne ugotowanie warzyw, warzyw krzyżowych, nawet w szybkowarze,
cruciferous vegetables, even pressure cook them if you need to, and basically make a mush, so mushy that you can turn them into a fantastic soup.
jeśli jest taka potrzeba, i zrobienie z nich papkowatej zupy na przykład, że można z niej robić przepyszną zupę i wtedy to będzie łatwiejsze do strawienia, prawda, dla naszych jelit.
And so a lot of my patients with this kind of chronic, irritated, cruciferous bowel movement, this is the first step.
Tak wielu moich pacjentów z tym przewlekłym, podrażnionym, luźnym stolcem uważa, że jest to pierwszy krok.
First of all, we eliminate troublemakers, and then we really nuke the cruciferous vegetables and leafy greens into basically soup.
Eliminujemy to, co sprawia kłopoty, a następnie rozdrabniamy warzywa krzyżowe i liściaste, zmieniając je w zupę.
And that's usually the way around it.
I to zazwyczaj,
All right, what about watery Well, there are a number of reasons for watery diarrhea.
to zazwyczaj działa. No a co z wodnistą biegunką? Przyczyn wodnistej biegunki jest wiele.
Number one is you've usually acquired a parasite or a bad bacteria from travel or from poorly sanitized hand washing in the restaurant you went to.
Po pierwsze, pasożyt lub bakteria zazwyczaj jest u ciebie albo wchodzi do ciebie wskutek niedokładnego umycia rąk w restauracji.
And it can even be from how the food is picked and who was picking it in the field.
I nie może to być nawet wynikiem sposobu zbierania żywności i tego, kto ją zbierał.
Now, sometimes this is called Montezuma's revenge.
Czasami nazywa się to zemstą Montezumy.
These pop up all the time.
Pojawiają się cały czas.
The good news is most of these traveler diarrheas are short-lived and usually last from, oh, three days to a maximum of two weeks.
Dobra wiadomość jest taka, że większość przypadków biegunki podróżnych ma krótki okres trwania i zwykle jeden do trzech dni.
A lot of these can be bacterial problems, like, give you an example, Shigella, that you really should not treat with the anti-diarrheal over the counter, like Imodium or Lomotil,
Maksymalnie dwa tygodnie. Wiele z nich może być spowodowane przez bakterie. Na przykład nie należy niektórych leczyć lekami bez recepty, tak jak Imodium czy Lomotil, które są wydawane na receptę, dlatego że większość przypadków nie ma potrzeby stosowania antybiotyku nawet.
actually worse. Now, most of the time, you do not have to use antibiotics. There are numerous natural products that I use to treat these disorders.
Istnieje wiele naturalnych produktów, których używam w leczeniu tych zaburzeń.
Now, among them are berberine, oil of oregano, garlic, L-glutamine, and that's
Należy y, między innymi berberyn, berbery, czosnek, oregano, L-glutamina i wiele innych. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany kapitalnym nowym produktem, kapitalnym, który eliminuje szkodliwe organizmy właśnie w takim przypadku, ale w ogóle można go stosować, bo jest bardzo yy, nieszkodliwy i łagodny. Yy, Jest w płynie, jest to, yy, nazywa się Paratrex jeden. Ok, pokażę Wam, dlatego że jest kapitalny, ok? Kapitalny, kapita-, kapitalna, kapitalna rzecz. Pasożyty, nadwyżki organizmów, równowaga mikrobiologiczna Twojego mikrobiomu. Jest to super produkt, naprawdę polecam. Paratrex jeden. Jest bardzo skuteczny, skuteczny, dlatego je, że jest ten preparat zrobiony technologią mikrosomalną i ta firma jest tylko jedyna, która robi technologię mikrosomalną, nie liposomalną, o wiele lepszą, mikrosomalną. On zawiera kombinację silnych ekstraktów roślinnych wyselekcjonowanych ze względu na tradycyjne zastosowanie w wspieraniu równowagi mikrobiologicznej i promowaniu czystego środowiska wewnętrznego bez agresywnych związków syntetycznych, prawda? Czyli oparta na technologii mikrosomal, dostarcza składniki w postaci ultrabiodostępnych kropelek wielkości miceli, co zapewnia głębko, głęboką, szybką absorpcję. Mikrosomalny Paratrex jeden został opracowany, by pomóc swojemu organizmowi naturalnie wyeliminować to, co nie powinno się tam znaleźć. Więc w przypadku na przykład jakiegoś, ma, ma bardzo dużo składników tutaj, niektóre z Wam powiem, w przypadku na przykład takiego zatrucia pokarmowego albo w ogóle ustabiliz-, żeby ustabilizować sobie, żeby sobie ustabilizować swoją florę bakteryjną i pozbyć się toksyn i jakąś homeostazę stworzyć, to jest wspaniały produkt, ok? Ja nawet to bym używała przed OxyPowder, a potem dopiero OxyPowder, ok? Bo OxyPowder troszeczkę inaczej działa. Tutaj oczywiście, y, OxyPowder działa, prawda, na zaparcia i tak dalej, ale jeżeli masz na przykład biegunki, to to jest wspaniałe, ok? Dlatego, że to reguluje Twoją florę, ok? Zaraz zobaczymy, z czego się składa. Usuwa szkodliwe organizmy, czyli pasożytnicze albo nadwyżki, albo jakieś bakterie, wirusy i tak dalej, które są, więc wspomaga tą równowagę mikrobiologiczną jelit i dzięki temu wzmacnia odporność, bo jak masz mikrobiologiczną, e, równowagę jelit, to masz lepszą odporność, ok? Więc, y, to można stosować cały czas. On wspiera równowagę mikrobiologiczną, wspomaga wchłanianie składników odżywczych, ponieważ usuwając szkodliwe organizmy wspomagasz efektywne trawienie, inicjuje naturalne ścieżki oczyszczania. Y, czyli to jest taka pierwsza linia oczyszczania, to jest właśnie ten Paratrex jeden. No, to jest pierwsza linia Twojego oczyszczania, przez miesiąc bym brała albo dwa. Co zawiera? Organiczny olejek z pestek dyni, organiczny olejek z pestek granatu, organiczny olejek z czarnuszki pozyskiwany ze stu procent egipskich nasion czarnuszki siewnej tłoczonych na zimno, organiczny olejek z kopru, ek-, ekstrakt C O dwa z kolendry i jest dla osób zmagających się z niewyjaśnionymi problemami trawiennymi, takimi jak wzdęcia, gazy, nieregularne wypróżnienia lub, y, pasożyty, prawda? Pierwsza linia ochrony, słuchajcie, więc proponuję zajrzeć na detoks polska kropka p l, link jest w opisie, e, link w Stanach do sprzedaży też jest w opisie po Paratrex jeden.
These things work and work really quite well.
Te rzeczy działają i działają naprawdę dobrze.
And we can see on progressive stool tests that if you've got a parasite like Giardia, that most of the time this traditional functional way of treating these disorders works.
Postępujące badania kału yy, mówią, że jeżeli masz pasożyta, na przykład giardię, w większości przypadków tradycyjna czynnościowa metoda leczenia tych zaburzeń jest skuteczna. Czasami, jeżeli upłynie kilka tygodni
Occasionally, if it gets past a couple of weeks, then, and these first treatments don't work, it's time to look deeper.
i pierwsze metody leczenia nie przynoszą rezultaty, rezultatu, trzeba poszukać głębiej.
And every now and then, I have to use a very specific
Ale od czasu, ale do czasu muszę stosować bardzo specyficzny antybiotyk od czasu do czasu, który działa na bakterię powodującą problemy z tym.
antibiotic that's targeting a bug that's helping that person be. So what do you do? Well, first of all, cut out lectins food.
Źle było przetłumaczone. A więc wyeliminować lektyny to jest pierwsze.
Now, if you're traveling, I always carry short-term Pepto-Bismol tablets or bismuth subsalicylate.
Jeżeli podróżujesz, zawsze mam przy sobie tabletki Pepto-Bismol, prawda? A ja bym na przykład miała ten Paratrex One lub kapsułki, bo Pepto-Bismol nie jest zdrowy.
I usually recommend using eight tablets a day for up to seven days.
Zalecam przyjmowanie ośmiu tabletek dziennie. To nie są zdrowe rzeczy, które on mówi, kupione w fabryce, ale wszystko jedno.
Now, it's been a very good trick. It can often reset your gut. Another trick, I was actually,
Ja uważam, że lepiej jest Paratrex jeden przyjmować i probiotyki, ok? To lepiej ci pomoże. De facto, jak byłam we Włoszech i źle się czułam, coś zjadłam, nie wiem, czy źle się czułam, poszłam do apteki, to dali mi probiotyki do wypicia, ok? Kapsułki probiotyków.
I was experimenting with some recommendations.